Yeah, nigga. NY to Philly. What y'all niggas feel like? Drama?
Cool Jiggy Connor, tell 'em
That's the case, nigga.
Cześć i czołem!
Witamy w kolejnym odcinku Review Territory.
Hech, szmat czasu minął od ostatniego odcinka, aż cały tydzień.
Więc na dzisiaj przygotowaliśmy Wam specjalne wydanie programu dotyczące serii Final Fantasy.
Pokażemy dziś dwie części z owej stajni, a są to
Final Fantasy IV,
oraz Final Fantasy.
Tactics A2 Grimoire of a Rift.
Tak więc, po zdradzeniu rąbka tajemnicy, przejdziemy do konkretów, zaczynając od jakże
Zaczynając od jakże smacznego, odgrzewanego kotletu, którym jest Final Fantasy IV. Owa gra wyszła na SNES-a w 1991 roku. Ludzie bardzo przyjęli ją z otwartymi ramionami, wszystkim się spodobała, a po długim czasie mamy ową część na DS-a.
nasz główny bohater o imieniu Cecil jest kapitanem oddziału Czerwonych Skrzydeł i przez całe swe życie służył swemu królowi. Po jakimś czasie w grę weszły magiczne kryształy, które stały się celem owego litościwego i jakże miłosiernego króla.
Tak więc wszystko w życiu naszego głównego bohatera odwróciło się do góry nogami. Sprzeciwił on się królowi i rozpoczął fascynującą przygodę, która miała na celu powstrzymanie króla od posiadania wszystkich magicznych kryształów, co w najgorszym wypadku doprowadziłoby do ogarnięcia władzy przez króla. To tyle z fabuły. Więc przejdźmy do gameplayu. Grafika jest świetna. Na DS-a były już lepsze. Pokażę teraz wam walkę. Jest to system turowy. Oczywiście gra RPG. Nie będziemy więcej tutaj nic mówić. Łap buszota.
No.
Ale oberwał. Widzicie, walka polega na tym, że są tutaj wskaźniki, które się ładują. Jeżeli już są naładowane na maksa, wtedy nasz bohater może zaatakować. Jeżeli nie są, to jego jeszcze nie nadeszła jego tura.
Jest to tak zwany system klasyczny, który obcował w starej wersji gry na SNES-a. Do wyboru są dwa różne gry. Dwa różne tryby gry. Ten owy czasowy, stary i nowy, turowy, zwykły.
Tak jak widzicie, gra jest fajna, fabuła jest wciągająca. O, graliśmy w nią kawał czasu. Możemy sobie latać po świecie, umilając sobie całą tutaj podróż, ponieważ świat jest wielki. No i na pieszo nam by się nie udało, ponieważ są morza, które nas odgradzają od innych wysp.
Ach, tu następna walka, jak widać.
Ja pierdzielę, pies.
<laughs> Jest.
Nie no, jakiś dziwny. Cerber, nie. Cerber nie. Ale nas walnął. Nie, nie trafił. Ha, ha, ha.
Nas walnął.
Bigo.
Dobra.
Widzicie. Jeny. Jeszcze żyje? No.
No.
Nareszcie.
Potężny topór Cecila. Nie oprze się nikomu.
Oczywiście.
O, znowu
Nasza Rydia, jak zawsze, wymiata swoimi przywołaniami.
swoim
Jest summonerem
przywołuje
Golema.
w tej chwili golema. <laughs> Wszyscy za jednym ciosem poszli.
Tak.
No cóż. Tak więc to było na tyle. Przechodzimy do następnej gry.
Przechodzimy do następnej gry. Yeah.
Okej.
Tak jak już wiadomo, będzie to Final Fantasy A2 Grimoire of a Rift. Jest to gra taktyczna. No, system może tej walki jest trochę stary, no, ponieważ już jest jakiś czas. W poprzedniej części był taki sam system walki. Opowiem trochę o fabule. Fabuła rozpoczyna się w prawdziwym świecie, takim jak my żyjemy, w szkole. Jest koniec roku, już są wakacje, już ostatni dzień szkoły. No ale naszemu głównemu bohaterowi, Luso, nie jest pisane oddalić się ze swoimi kolegami, żeby zacząć wakacje, ponieważ nauczyciel, że tak powiem, zlecił mu poukładanie biblioteczki. No i tam się wszystko zaczyna. Luso znajduje książkę, która wciąga go do środka i Luso jest wplątany w wir walki i musi się dołączyć do jednego z klanów. No, gra polega na tym, żeby Luso wydostał się z tej książki i wrócił do swojego prawdziwego świata.
Już mówiłem, gra taktyczna. Grafika nie jest taka świetna jak w poprzedniej, w Final Fantasy IV. No ale nie można narzekać. System turowy. Już
Wszystko odbywa się na dolnym ekranie. U góry widać statusy. Statusy, tak.
statusy. Powrócił do nas stary sędzia, który wyznacza nam różne kary za to, jeżeli nie przestrzegamy jego reguł. System profesji. Mamy tutaj dostępnych aż 56 różnych specjalizacji, od wojownika po summonera. To jeden z najbardziej rozbudowanych drzewek w historii. W historii gier taktycznych na konsolę, a zarazem wisienka na tym torcie. W grze powraca, jak już mówiłem, również system sędziów, który z dystansu obserwuje bitwę i zakazuje określonych akcji, jak używanie magii danego typu czy specyficznej broni. Muzyka możliwe, że już trochę się może nam przejeść, ponieważ jest tutaj nasz stary przyjaciel Hitoshi Sakimoto, który komponował muzykę do wielu gier Square Enix, a także wielu Final Fantasy. Jest tutaj od groma zadań, tak zwanych questów, ponieważ około 400, a wykonanie 400 różnych questów zajmuje dłuższą chwilę. Uwierzcie mi.
<laughs> Nie jest to mało.
Gra nie różni się zbytnio od poprzedników. Oferuje zróżnicowane środowisko z pieczołowicie wykonanymi sprite'ami 3D i miłą dla oka pastelową kolorystyką. Popatrzcie sobie na gameplay. Łap buszota.
Nie, był buszot.
To był Blizzard, atak lodowy.
O, tu nasz przeciwnik.
Przeciwnicy są dosyć sprytni. Często dają nam w kość. Nie są głupi. Chociaż czasami zaprzeczyłbym.
No to skupił nam się tutaj przeciwnik. Questy są różne. Od dostarczenia naszemu pracodawcy różnych przedmiotów, po wybicie wszystkich na planszy, albo obronie naszego pracodawcy, który wpadł w tarapaty. Przechodzimy do ocen, bo zostało nam już mało czasu. Werdykt tej gry. Wizualizacja 7, dźwięk 6, a fan z gry 7. Nie jest to zbyt wysoko, ale gra, jak już mówimy, jest dosyć, znaczy nie dosyć, ma stare reguły wytyczone. Przydałoby się tej serii powiew świeżości. Final Fantasy 4, grafika 9, dźwięk 8, miodność 9. Kończymy na dzisiaj nasz program. Mamy nadzieję, że się Wam podobał.
Do zobaczenia za tydzień.
Pokazywaliśmy Wam bardzo fajne gry na naszego ulubionego handhelda. Bye guys.